Gmina Gowarczów otrzymała dofinansowanie z lokalnych grup działania na przebudowę placu zabaw w Bębnowie. Plan przedsięwzięcia zakłada upodobnienie go do tego, który jakiś czas temu powstał w Gowarczowie. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku w Gowarczowie nastąpiło oficjalne otwarcie placu zabaw oraz siłowni zewnętrznej mieszczącej się nieopodal Gminnego Ośrodka Zdrowia. Podobna inicjatywa na nowe miejsce rekreacji dla najmłodszych i nie tylko została zrealizowana również w miejscowości Bębnów.
Dostaliśmy również dofinansowanie z L G D w kwocie sto trzydzieści pięć tysięcy. Te pieniądze będą przeznaczone na przebudowę placu zabaw w Bębnowie. Myślę, że tutaj Bębnów będzie z tego powodu, mieszkańcy z Bębnowa z tego powodu będą bardzo zadowoleni. Będzie to podobny plac zabaw z siłownią napowietrzną taką samą jak w Gowarczowie.
Nowy plac zabaw to ciekawy pomysł. Zewnętrzna siłownia z pewnością przypadnie do gustu młodzieży oraz osobom dorosłym, a dzieciaki z okolicy będą mogły skorzystać z nowych huśtawek, piaskownicy i innych umilających czas atrakcji.